Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. dwudziestego listopad tysiąc trzysta trzydziesty czwarty rok, Borowa Wola. Dobrzegniew najemnik, pełnoprawny najemnik. Nadar zakończył dzisiaj kurację Bogusławy i wygląda na to, że wszystko zmierza w dobrą stronę. Bóle głowy ustały, podobnie jak inne objawy. Całe leczenie polegało po prostu na zmuszeniu jej do przespania jak największej części tego okresu przy pomocy odpowiednich ziół. Pozwoliło to zregenerować się jej ciału bez konieczności wystawiania jej na nieprzyjemności objawów. Musiała również spożywać tą zupną papkę, aby odpowiednio zaspokajać potrzeby swojego ciała. Oczywiście po przebudzeniu musiała również brać kąpiele, przy których pomagała jej Jarmiła. Wspominając już o Jarmil, Nadar również pomógł i jej. Przygotował specjalne maści na jej ramię, dzięki którym rana już się wygoiła. Te same maści podawał również Bogusławie i jej ramię też już wydobrzało. Wszyscy się cieszymy, że Bogusława wydobrzała i nie możemy się doczekać powrotu do wspólnego wykonywania zadań, ale do tego musimy poczekać jeszcze około dwóch tygodni. Przez to ciągłe spanie jej ciało strasznie osłabło i potrzebuje ćwiczeń, aby powrócić do dawnej sprawności. Co prawda nie będziemy mogli pracować już zbyt długo razem, bo z końcem roku przestaję być już dłużej Dobrzegniewem i powracam do bycia Dobromirem. Spróbuję wykorzystać ten czas, jak tylko będę mógł.